Mam tu możliwość zaprezentowania glebogryzarki, a w ogóle to ciągniczka RJS Mesko. Tu jest zmieniony silnik. I teraz tak, pokażę tutaj za pomocą takiej przystawki dorobionej. Możecie zmienić sobie silnik. Teraz odłożę tą przystawkę. Wygląda ona tak. I tutaj jest to. Proszę bardzo. Ładnie to pasuje. Traktorek chodzi, jak widać, na wolniutkich obrotach. I teraz zaprezentuję pracę. Ja tutaj jestem sam, więc no dosyć będzie to upiorne. Teraz tak, traktorkiem tutaj pracuję dosyć wolno na jedynce. Tu jest ziemia, jak widać, nie orana, to jest na jesieni tylko jak wykopane ziemniaki. Jak było nieorane. No, jest dosyć ziemia twarda, zawsze tu jest o stodoła. Zawsze jest zbita, więc to wymaga trochę takiej pracy, jak to powiedzieć, wolniejszej. A nawet dwa razy by bardziej pasowało, ale jeszcze będzie orane, także dobra, tutaj tak. Mamy sobie ten. Dodamy trochę obrotów. Tak. Jedziemy. Ja to jedną ręką. Także będzie tutaj trochę ciężko pokazać to, ale idzie. Oranie też wychodzi dosyć dobrze. Tym traktorkiem nie pracuje na jakichś wysokich obrotach. Także tak to się przedstawia. Dobra. Idzie sobie ładnie.
Zakręcę w ten sposób, dlatego że to z telefonem to nie za bardzo. No. Później się to jeszcze raz przegryzie to.
Ja robię tutaj dwa razy przeważnie glebogryzarko. Dlatego aż tak szczególnie tutaj nie piłuję. Wiadomo, trzeba tryby oszczędzać. I to nie jest rzecz, która jest do dostania tak o sobie. Dobra, teraz tak. Zmniejszam obroty. Jak widać, traktorek stoi sobie ładnie. Proszę, tutaj tak wygląda przystawka. Jeżeli ktoś chce, to mogę tam wykonać tako. Jedno mam w zapasie. No, jeszcze raz pokażę, jak ona ta przystawka wygląda. Proszę bardzo. Wszystko w temacie pasuje. Nic nie trzeba przerabiać, zdjąć sprzęgło, założyć i sprzęt działa. Dobra, ja się biorę tu za kończenie. Dzisiaj przyjadę raz, jutro drugi i gitara. Dobra, dzięki.